Jeśli chodzi o zeszyty, to na przykład ten mega wpadł mi w oko. Uważam, że jest prześliczny. Oxford, wiadomo. E, tutaj jest dużo przebranych tych zeszytów, ale też są bardzo ładne. E, ogólnie wam później tak zrobię parę wstawek, jak one tutaj wyglądają tak bardziej z bliska, ale ten właśnie jest ładny z tymi, e, nie wiem, <laughs> żurawiami, czy co to tam jest. Tutaj taki e, z napisem botanik. E, tutaj taki dla młodszych dzieci, ale w takim większym formacie też fajny. Tutaj bardzo ładne wzorki. Dużo jest właśnie, tak jak mówię, już przebranych, ale dużo jest też fajnych. Taki mniejszy zeszycik. Jeśli chodzi o e, jakieś zakreślacze, tych nie wiem, czy sobie nie wezmę, bo mają przepiękne kolorki moim zdaniem. Ogólnie takie karteczki też super sprawa. Tutaj są takie bardziej neonowe kolory. Tam są też zakreślacze. Te wydaje mi się, że są fajne, takie słodziutkie. Mm. Tutaj taka gumka też ładna, w sensie z króliczkiem dla mniejszych dzieci fajne, uważam. Tutaj kolejne słodziaśne zakreślacze. O, albo takie sobie wezmę, bo wiem, że tej firmy są sprawdzone. Miałam w tamtym roku takie neonowe. Może bym wzięła w tym roku takie pastelowe kolorki, bardzo fajne. Tutaj mamy takie cienkopisy. E, one kosztują trzydzieści złotych. Są dwustronne, ale jest bardzo dużo kolorów, więc też myślę, że się opłaca je wziąć. Tutaj mamy długopisy, jakieś bibuły, teczki. Fajne tutaj są. Ładne kolorki. O, myślę, że coś takiego mi się przyda. Taka duża teczuszka. Jest też coś takiego, trochę inny kolor. Tutaj dla mniejszych dzieci fajne takie puzzle z mapą świata, jakieś książki i jakieś te słowniki czy coś takiego, ale to już e, jakby później do tego przejdziemy. Tutaj jeszcze mamy pastelowe kredki ołówkowe, ale sztos. Nie no, super są. Tutaj jest taki długopis fajny jeszcze. Tutaj takie fajne kredki, bardzo ładne też kolorki. Jakieś ołówki. No, w tym roku widzę, że są bardzo fajne rzeczy. O, tutaj taki, nawet nie wiem co to jest, ale podoba mi się. A, papier holograficzny. Podoba mi się jakby wzór tego. Tutaj dla młodszych dzieci takie z żyrafami, ale w sumie ja bym chciała wam pokazać takie dla starszych dzieci, jakby w sensie dla takich ten podstawówka liceum. Ten jest świetny, tylko czy to jest zeszyt czy kalendarz? Aha, to jest w takiej formie takiego jakby zeszytu w linię, ale bardzo ładny. Jako pamiętnik albo jakiś taki notes, super, moim zdaniem śliczny jest. O, tutaj taki kalendarz, bardzo ładny. Uważam, że śliczny jest. Fajne są w tym roku kalendarze, zaraz przejdziemy, bo ten leży tutaj pojedynczy jakby. Ale widziałam tam też inne wzory. Jak to wygląda w środku.
Ale fajnie tutaj te dni można sobie zaplanować. Chwilka, tutaj otworzę to. A w środku jest tak tutaj dalej, ale tutaj ten początek bardzo mi się podobał. Jest bardzo ładny i ma ładny wzór i kosztuje z tego co widziałam dwadzieścia trzy złote. Więc cena też całkiem spoko jak na taki fajny zeszyt. O, tutaj widzę jeszcze inny wzór. Ten mi się bardzo podoba. Taki to bym sobie, sobie chyba w sumie wzięła z wisienkami. No i w środku tak samo wygląda, ale serio bardzo jest ładny i mega mi się podoba. O, tutaj też taki fajny kalendarz jakby dla starszych, nawet nie mówię o jakimś właśnie podstawówce czy coś, tylko tak do ludzi dla planowania starszych, tak, takich co lubią planować. Też jest bardzo ładny i podoba mi się. Ten tak samo jest śliczny. Wow, w tym roku te kalendarze są prześliczne. Ten też bym sobie wzięła, w sumie nie wiem czy ten, czy ten ładniejszy. Obydwa są prześliczne. Tutaj takie jeszcze mniejsze jakieś jakby kalendarze, w sumie nie wiem, no te są może bardziej, bo nie, nie można tego otworzyć, więc nie wiem. Ale też bardzo fajny, ładny wzór. Tutaj takie dla młodszych dzieci, chyba bardziej jakoś takie jakieś pamiętniki czy coś takiego. Ale też fajne, taki fajny ma materiał tutaj miękki jest. Tutaj jakieś przypinki, czy to takie, zapomniałam jak to się nazywa, ale no takie rzeczy, akcesoria biurowe, tak jak tutaj jest napisane. Fajne, fajne. Tu jeszcze jest taki zeszyt dla dziewczynki, bo tamten może być, był bardziej dla chłopca. Coś tutaj takiego. Tutaj jeszcze są takie fajne kredki. Ale serio, w tym roku są tak fajne rzeczy. Tutaj jeszcze raz pokażę wam te, te długopisiki. O, te długopisiki to wydaje mi się, że to jest każdego must have. Nie wiem, ale serio. <laughs> Tak mi się wydaje. Taki duży zeszyt jest też bardzo ładny. Tutaj zakreślacze w takich ciekawych kolorach. One są takie jakieś ciemne te kolory, ale intrygujące. Kolejny jakiś taki mini notes. Tutaj jakieś duże flamastry fajne też są. Tutaj ładny zeszyt dla młodszych dzieci, ale ma bardzo ładny wzór, dlatego go pokazuję w sumie. Takie jeszcze fajne zakreślacze. Moja siostra właśnie znalazła takie zeszyty i uważam, że są prześliczne. I one kosztują złoty siedemdziesiąt chyba, więc bardzo super cena i bardzo super wzór. Ten mi się szczególnie podoba, ale ten też jest prześliczny, więc bardzo fajnie. Takie długopisy jeszcze. O, tutaj są też takie fajne zakreślacze, takie mini bardziej zakreślacze, ale bardzo fajne do piórnika schować tak yy, dużo kolorów, a, a fajne są, bo są małej wielkości, więc słodziaśnie. Tutaj mamy taką super tablicę, na której możemy sobie wypisać rzeczy do zrobienia i później zaznaczać, czy coś zrobiliśmy, czy nie. Także też bardzo fajna sprawa, w złotej ramce, ładnie się to prezentuje. Są też takie repetytoria, na przykład tutaj jest z chemii, tutaj z polskiego, z W O S u, także fajnie. I tutaj jest jeszcze jakaś promocja w sumie.
Ale jaka to jest cena? Chwila. No tutaj jest napisane dwadzieścia złotych, ale ile dokładnie to zaraz podejdę do czytnika i się dowiem. Coś się chyba zacięło, ale kosztuje dwie dyszki, także... Także tyle, ile było napisane z tyłu, więc spoczko. Jeszcze tutaj mamy takie zakreślacze wymazywalne. W ogóle fajna sprawa, zakreślacze wymazywalne i wysuwane. A tutaj te takie, co mówiłam, że fajnie wyglądają, to właśnie są. Tutaj są takie z Oxfordu, ten kolor też jest bardzo ładny. Podoba mi się. Tutaj inne takie kolorki, chyba wszystkie możliwe kolorki, jakie byście chcieli, to tutaj są właśnie z Oxfordu. Tutaj taki różowy notes, fioletowy, bardzo fajny. Taki fajny notes teczka jakby, nie wiem. <laughs> Ale fajny, bardzo ładny. Taki większy zeszyt, tutaj takie różne kolorki w twardej okładce. Tam też taki czerwony, większy. I tutaj jakieś są, zobaczmy. Uuu, takie w twardej okładce z napisem Paradise. Tam widzę jakieś jeszcze inne. Tutaj taki chyba bardziej klasyczny wzór, ale też bardzo ładny. Ten notes, właściwie zeszyt z napisem takim ładnym i rysunkiem ślicznym. No naprawdę jest prześliczny. Gruba okładka, duży jest. Bardzo mi się podoba. Tutaj też takie piękne pastelkowe kolorki. Tutaj. Tutaj. Ten już chyba pokazywałam, ale tutaj ten jest bardzo ładny też. Taki minimalistyczny. Taki. Tutaj takie fajne teczki są. W spoko cenie. Tutaj mamy jeszcze takie fajne pisaki. Tutaj jest długopis ścieralny z zakreślaczem ścieralnym. A tutaj takie pisaki do kaligrafii ładne, fajne, wzorki, różne kolorki też fajne. Tutaj właśnie to jest moim zdaniem bardzo fajna sprawa, bo tutaj jest ścieralny długopis i ścieralny zakreślacz. I to jest bardzo fajny zestaw, przydatny. Tutaj jakiś korektor, tutaj takie ołówki w pisaku. To to bym sobie może wzięła. Tutaj jest temperówka automatyczna, też bardzo fajny gadżet, moim zdaniem taki na biurko. Fajnie by się to sprawowało. Nie wiem, czy kiedyś to miałam, kojarzy mi się, że tak, ale przetestowałabym to teraz jeszcze raz. Tutaj są jeszcze jakieś w innych kolorkach, zielone, no i czarny, tak jak tamten. Tutaj jakieś zakreślacze jeszcze inne, tutaj takie fajne ołóweczki. Tutaj jeszcze więcej zeszytów.
Tutaj różne teczki są. Jeszcze tutaj taki fajny zeszyt znalazłam. Też ładnie wygląda. Tutaj taka fajna teczka, bardzo mi się podoba jakby ten nadruk, który ma na sobie. Fajny, ładny jest. A tutaj jeszcze taki skoroszyt w takim banankowym paznokciu, yy, paznokciu, chciałam powiedzieć, że pod paznokciem pasuje. W takim banankowym kolorze. Też bardzo ładnie się prezentuje. No i skoroszyty się przydają, także może sobie taki wezmę. Tutaj taki większy zeszyt z twardą okładką. No w tym roku jest bardzo duży wybór, tak jak sami możecie zauważyć. Ale są te rzeczy już przebrane, no bo tak jak widzicie tutaj wszystko jest trochę porozrzucane. O, uwaga, bo ja bardzo lubię ten kolor, peach tak zwany. I tutaj jeszcze taki znalazłam zeszyt. Tutaj taki. Fajne, fajne są. Tutaj jakieś piórniki, jeden taki, drugi taki. Tutaj jeszcze takie ładne wzorki znalazłam. Tutaj są jakieś plecaczki takie, takie, takie. Mam takie dla mniejszych dzieci, dla chłopców. Ten jest ciekawy, taki holograficzny. Jakieś bidony, śniadaniówki. Tutaj fajne są te butelki. Ja je mam i polecam. Wodę można nalewać z kranu i pić. Fajnie to się sprawdza. Tutaj wam miałam pokazać jeszcze taki duży kalkulator. Zobaczcie, ile on ma tu funkcji. Wydaje mi się, że naprawdę z niego można będzie skorzystać. Fajny jest. Tutaj jeszcze taki ładny wzorek na kalendarzu. Też fajny. Troszkę mam takie dziwne przyklepane włosy, bo padał deszcz i troszkę mi się po prostu przyklepały. Ale podsumowując zakupy z Biedronki, właściwie nie zakupy, tylko taki przegląd, który zrobiłam, no to naprawdę są bardzo fajne rzeczy. Dużo rzeczy jest w fajnych cenach, fajnej jakości, także polecam wam sprawdzić. A ty co sądzisz, Ola?
Git.
No serio, uważam, że są fajne rzeczy warte obejrzenia, warte kupienia, więc możecie przyjść sami sprawdzić. Jeżeli coś wam się spodobało z tego filmiku, to dajcie znać w komentarzu. No i zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie, jakie jeszcze filmiki chcecie zobaczyć na moim kanale. Mam nadzieję, że ta seria Back to School wam się podoba. Ja jeszcze parę y, sklepów chcę odwiedzić i dla was nagrać, także stay tuned. No i to by było chyba na tyle. Pa!